Odcinek trzydziesty czwarty w telegraficznym skrócie, czyli jak przekształcić feedback w złoto. Model Gold w pracy managera. Informacja zwrotna i praca z ludźmi to jedno z największych wyzwań w zarządzaniu. Wszyscy menadżerowie wiedzą, że jest to ważne, jednak czy na pewno potrafią korzystać z różnych modeli, aby jego pracownicy byli zmotywowani i chcieli się rozwijać? Na to pytanie już nie odpowiem, jednak w dzisiejszym odcinku skupimy się na modelu Gold, który wspiera pracownika w rozwoju, koncentrując się na jego doświadczeniach. Jako manager, menadżerka możesz wykorzystać go w sytuacjach, w których zlecenie zadania nie spełnia Twoich oczekiwań lub po prostu przynosi negatywne skutki. Czym jest model Gold? Gold, cel, outcome, wynik, L, learn, nauka, D, differently, czyli inaczej. Podczas spotkania z pracownikiem zadajemy serię pytań coachingowych, promując odkrycie, pobudzając do refleksji, samodzielnego działania i wzięcia na siebie odpowiedzialności za podejmowane decyzje. A więc przejdźmy do konkretnych pytań, które w ramach modelu możecie zadać. Goal, czyli cel. Jaki był Twój cel? Jaki cel sobie postawiłeś? Co chciałeś osiągnąć? Co miało być rezultatem Twojego działania? Co się wydarzyło po drodze? Opowiedz o tym. Outcome, czyli wynik. Co faktycznie osiągnąłeś? Jaki był faktyczny rezultat? Jaki jest efekt końcowy? Co poszło dobrze? Co udało Ci się zrealizować do tej pory? Co zrobiłeś innego niż do tej pory? Nad czym możesz jeszcze popracować? Learn, czyli nauka. Czego się nauczyłeś? O co jesteś mądrzejszy? Jakie wnioski płyną dla Ciebie z tego zadania? Jakie inne możliwości dostrzegasz na przyszłość? Co zyskałeś dzięki temu doświadczeniu? I differently, czyli inaczej. Czyli co zrobisz następnym razem inaczej? Jakie inne możliwości zobaczyłeś? Co zrobisz inaczej następnym razem? Na czym skoncentrujesz się teraz, wiedząc to, czego się dowiedziałeś? Na czym skoncentrujesz się w przyszłości, wiedząc to, czego się dowiedziałeś? Czego zrobisz więcej kolejnym razem, a czego zrobisz mniej? Co będziesz brał pod uwagę w podobnej sytuacji? Co zrobisz tak samo, albo co zrobisz całkiem inaczej? Co weźmiesz jeszcze pod uwagę, gdy pojawi się podobna sytuacja w przyszłości? Od tego zaczniesz w przyszłości, a na czym w przyszłości skończysz? Więc wykorzystując ten model, możesz go wykorzystać do właśnie pracy nad rozwojem pracowników lub własnym, więc zastosuj na sobie ten model, kiedy coś ci się nie uda lub wynik jest niewystarczający. Jak już przetestujesz, daj komentarz, zostaw, powiedz, jak ci się podobało. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o trzydziesty czwarty odcinek w telegraficznym skrócie. Do usłyszenia w kolejnym.